Sponsorem serialu jest producent rozkurczowego leku na ból brzucha Nospa. Dzień dobry. Dzień dobry. dzień dobry. dzień dobry wszystkim ludziom dobrej woli. No, bardzo się cieszę, że zgodziłyście się podobać. Pani Dorota oprzedzała, że proces dla mnie nie jest łatwa, ale hmm. postaram się podobać. Na pewno sobie poradzicie. No, poradzimy? Jak my. No poradzicie, no dziewczynki zaczynajcie, no naprawdę nie ma czasu. Dorota, jakby tak się złożyło, że ja muszę y, załatwić parę spraw, zrobić zakupy, bądźcie y, grzeczne. Zaraz zaraz, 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 Dorota, no. Ty nas do tego nam mówiłaś, pożyczyłaś nam ciuchy, kosmetyki, Boty. miałyśmy sobie zrobić sesję w stylu Aniołki Czarnie. No albo Czarodziejki z Księżyca. No, albo Trzy to... Świnki. Nie, no to zrobicie sesję no. w stylu, nie wiem, <laughs> Bolka i Lolka, Botola y, poszła na zakupy. Bo co? co? No też namawiałam Dorota, ale nie chcę się zgodzić. To się, a ja, ja y, przygotuję sprzęt. No Dorota złożona, ale o co, to błasz, te, co Oj, no ja się to nie wiem, że nawet mnie nie będzie, to co? Ja w ogóle nie mam ochoty. No, no jak no, nie mam. O, ty. razem robić zdjęcie. właśnie. No i co? No stara, przecież to jest wreszcie okazja, żeby zrobić sobie profesjonalną sesję zdjęciową. No. Ale jakie ja wyglądasz? Przecież ja na przykład o, potrzebuję piękne zdjęcia, żeby sobie do sieci wysłać. I ja na przykład do jutra muszę, muszę trzem chłopakom wysłać. Oje, jak ty Trzyma trzema na no to, to nie możesz każdemu wysłać jednego tego samego? Jedno. Ja nie to rozumiem, a nie możesz co? spotkać się na przykład y, z nim w realu. <głos》>, może w końcu znajdziesz swoją drugą połowę. Ale ja już znalazłam swoją drugą połowę. Aha. Nawet, nawet trzy y, y, drugie połówki. No zdjęcie? Tylko, że najgorsze jest to, że oni jeszcze nie wysłali zdjęcia ja i obawiam się, że to takie masz karony. To poczekaj, chociaż usta podmaluję, no. no? No ja nie wiem, zresztą muszę się zastanowić. Czy bo to, nie to, no. nie, to, to nie jest takie proste. Nie, to nie jest taka decyzja, że, że po prostu y, wiesz, pójdziesz, zrobisz zdjęcie do legitymacji. Ale to po co? Oj, po co? No po co? Ja ja to właśnie. Lay... To To zacznijmy. Zaraz dam Wam jakieś ciuchy. Ale my mamy swoje ubranie. Ale, obrę... ale po nie. co, wiesz, się? Pan, no, dobrze wyglądamy. Dziewczyny nie, mówią, że, że dobrze. Nie, nie, no widziałyście modelki ubrane we własne ciuchy w czasie sesji. Nie, nie, no jestem zawodowcem, wiem co robię. Zacznijmy już, dobra? Nie no. Nie wiedziałam, że praca modelki to jest taka wyczerpująca. No. Niestety. Wiecie co, pani po strasznie sympatyczna, ale... No. no. Sorry, no w czymś takim nie wyszła. Ale nie, na przykład ta spódniczka jest całkiem ładna. Wiecie co, jeszcze no, no spoko, ale to... sorry. Ożenić to ja bym się nie chciała z żadną z was. O, jaka szkoda. <laughs> no, właśnie skończyłyśmy. Podpiszcie tylko zgodę na publikację swojego wizerunku. Mhm. Mm Boże, jakie piękne zdjęcie. Pokaż. Jaka królewna. No. no ma kobietka talent, naprawdę. No. Ha, dobry tytuł. A patrzcie tutaj. Każdy chciałby tak wyglądać. No. Ta królewna w ostrym makijażu. Ale ja a, a dlaczego musiał się w takie badziewia ubrać? Ja właśnie. Nie wiem. Dziewczyny. Co? Jest. No. Yeah. Dziewczyna nie jest dobrze. Czemu? Pasiu, czytaj. Już niedługo druga część poradnika pod tytułem Jak nie wyglądać? Hmm. Już podpisane. Ale, to może było. to wymarzymy. Masz koło, jest to wymarzymy z nutem. Zdejmiemy to cholernie, Larry, bo już mogę na to spojrzeć. To wygra to, powiemy, że wygra że, że ja znakomity. Nie, nie, nie. Weź lakierem, może, czy ja. No, myszy, to Weź, to. Myszy tu mają przecież. Zjedź to. Wsadź sobie to do nosa. Mm. Widziałaś tych facetów, widziałaś tego gościa w brązowych gaczach, nie? No, spać, spać. Rozumiem, że jestem wrakiem człowieka. Dajcie mi wreszcie odpocząć. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.